Cześć, ja jestem Qubeczekk i witam was w kolejnym odcinku Samotnej Mamy. Jak widzicie, nasza Emilia jest dosyć smutna, ponieważ zaraz będzie poród. Tak, nie mogę się doczekać. Już przyszedł komunikat, że zaraz będzie poród, patrzcie. O, zaczął się poród. Emilia zaraz pęknie z niecierpliwości, aby zobaczyć swoją nową pociechę. Więc mam nadzieję, że wszystko się uda i jak najprędzej pójdziemy z nią do szpitalka urodzić naszego Bobo, więc idziemy do szpitala rodzić Bobo? Tak, czemu nie? Iść, ojej, ja chcę z nią iść. Tylko kogo zabierzemy? No. A babcię możemy zabrać, bo nie uciekliśmy przed nią tak naprawdę. Niech zobaczy, że ma wnuczka. Tak, niech zobaczy. W końcu ona o tym dobrze, doskonale wie i nie jest to zła, tylko po prostu jak znacie fabułę, to ona uciekła z domu, aby pomóc babci w rachunkach. Możecie zauważyć na odcinku to, że ona nie zmienia strojów i tak dalej, a ma dużą kwotę pieniędzy, bo po prostu jeszcze domu nie mamy, jeszcze domu w fabule nie znalazła i będzie go szukać. Dopiero w następnym odcinku będzie już miała domek. Już będzie go posiadała, więc tak. Babcia i tak zaraz tam zniknie. Chodź zarejestrować się tutaj w naszej recepcji. Powiedz jej hello, hello. Do recepcji się zgłaszam.
Oh, Palingo.
No chodź. Szybkim tempem. No dawaj.
Dak.
Yeah, Naya Vuya.
Huh.
Ale makijaż?
Oh, Zadakoi.
Do pracy na recepcji da się takie nosić w Simsach? Nie wiedziałem, że można taki ostry makijaż.
Paparani Squamish.
Już spokojnie, już spokojnie, już.
Shalfin
Już spokojnie.
Levite Bena. Fredoiba Bala Yadi.
Już spokojnie. Już się nie martw, zaraz. Już będzie po wszystkim. Emilia, zaraz będziesz samotną mamą. Jesteś tak naprawdę samotną mamą. Jesteś tak naprawdę teraz samotną mamą z płodem, ale...
Huh. Huh.
Dobrze. Czy możemy iść na salę? Pani. Pani, a czy lekarz tu jest? Lekarz. No, chodźcie ze mną. Ja potrzebuję cesarskiego cięcia. Ej. Ej. Pani. Pani, ale ja potrzebuję, aby pani mi pocięła. Dobra.
Aha. Huh.
Co pani ma w tym komputerze? Jakieś dane? Nie wiem, dane porodowe? Pani tam sprawdza te dane porodowe i myśli, ach, jakie dobre dzieci się rodzą na świecie? No nie sądzę. Dobra, no Emilia, chodź, chodź już na salę, naprawdę. Chodź już. <laughs> Zmierzaj w stronę sali, chodź tutaj podaj. O, idzie sama. Idzie urodzić płoda, idzie urodzić płoda. Idzie urodzić płoda, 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 płoda.
Te barierki, ja nie wiem, jak je ustawić. To jest światło? Nie. Ja nigdy nie umiałem ich ustawić, nigdy nie mogłem ich znaleźć w grze. Ojeju, jeju, jeju. Dobrze. Różyczki. Fajną masz tą sukienkę.
Fiona Blah. Shinosa Pisoy.
<laughs> Okej. Pokaż monitor.
Yebs.
Może go włączysz? O, dobra. No wiem, że jest doktorem. Raczej. Jesteś doktorem? Doktor! Jak masz na imię? Prisha Meshirma. Okej. Płodix! Idzie płód. To nie jest. Taki jesteś doktor, że nie wiesz, gdzie płód leży? Tylko klatkę piersiową jej rozcinasz? Naprawdę. Oj. Chyba. Tak! Uhu! I już nawet wiem, jak nazwę tą. Mój telefon znowu się odzywa. Na tym odcinku jeszcze się nie odezwał, bo go nie wyciszyłem, a leży za moim łóżkiem i go nie wyciągnę. Musiałbym odsunąć łóżko. Nazwę ją Alicja. Ojej. O, ojej, dziecko, dlaczego ty jesteś ciemny? Dziecko! To przez tego moda?
Capno.
Ale...
Maluki.
Co tu się stało? Ty chyba złego płoda mi podłożyłaś!
Yabasane. Oh, Nashaya.
Jakim cudem?
Oh.
Ale jakim cudem ona jest ciemniejsza od ciebie?
Torb.
Rog.
Jakim?
Ew.
Podmieniłaś płoda, przyznaj się. Przyznaj się, że podmieniłaś płoda. Chyba się nie przyznała. Okej, jesteśmy tutaj w parku, tam gdzie zawsze. Nasze dziecko zostało jeszcze w szpitalu, bo były jakieś powikłania, z naszą babcią zostały. Nie zostały. Więc na razie dziecko zostało, bo zostały powikłania tego, bo no chyba urodziła się... <clears throat> Chyba złe zapłodnienie doszło. Podmienili nam płody. Więc na razie będzie tutaj właśnie osobno od nas. I my idziemy dzisiaj do szkoły pojutro w sensie, więc musimy zrobić właśnie nasz projekt, ale nam może podniosło ocenę. Jakiś nastolatek tutaj jest. Znasz go nawet, chyba ze szkoły. On był chyba w pierwszym odcinku. Właśnie zostało w szpitalu z babcią, a my na razie będziemy tutaj nadal koksić, tak. Koksić dalej. Mamy akt urodzenia. Fajny. O, będziemy się uczyć. Ciekawe, co na tym będzie robić. Uwaga.
Co tu jest? Jest coś szklanego. Razy 3. Linijka, która jest bardzo długa. Nożyczki. Tasiemka i takie do przecinania tasiemki. Dlaczego to jest wszystko takie nie okrągłe, tylko takie kwadratowe, znaczy takie, wiecie, takie nie gładkie, o, szukałem słowa. Ojej, to jest to fajne, tylko to jest głupie dlatego, bo to nie wylatuje w kosmos, to wraca na to samo miejsce. To jest głupie. Dlatego, bo powinno tak wylatywać i nie wracać nigdy.
Kinaya. Uh-huh.
Nowy projekt powinno się robić. Albo wracać, spadać gdzieś indziej.
Hmm.
Wiem, to powinno spadać w randomowe miejsce na mapie. Byłoby fajnie. On nie jakiś nastolatek do ciebie idzie, on jest tym bogaty, nie możesz do niego gadać. Nie gadaj do niego, nie gadaj do niego, zabraniam ci do niego gadać. On lubi przeglądać się w publicznych toaletach o pierwszej w nocy.
Ori.
Nie gadaj, nie gadaj.
Poma.
<laughs> Emilia może szybciej budować ile i ulepszać, no fajnie. Może pomóż mi?
Finuza.
Pomóż mi? Pomóż mi! Nie chcesz mi pomóc? O, dzięki! Przynajmniej do czegoś się przydaj.
Oni Wunya.
O, może jakby tak kiedyś byli razem, kto wie. Dobra, nie będę wam zanudzał, jak one robią projekt. One? Oni. Bo to jest bez sensu. Będziemy musieli zrobić... Ojeju, iść do końca. Gro. Idziemy zebrać plony. Moim zdaniem to będzie lepsze. Niech on to... A może go tak zostawimy tam samego. Niech on to robi sam. Przynajmniej za nas zrobi. I są jakieś plony, płody, wszystko jedno. Tutaj? Jakiś pan bezdomny. Tu jest twoja matka, Malcolm, to twoja matka jest. Ty nie jesteś z nią. Zostawiłeś ją samą. No wiesz ty co, no wiesz ty co. Nieładnie. Tylko są jakieś plony. Skałek nie ma. Praktycznie nigdzie, no nie ma ani jednej. Była jedna. Dobrze. Pójdziemy do szkoły. To teraz pójdziemy spać, tak naprawdę. Nie ma drugiej żaby. Sprzedamy zamknięte. Oj, chyba nie sprzedamy, bo się nam zacięło. Wiem, że jakby były powikłania jakiegoś naszego dziecka w Simsach, to matka musiała zostać w szpitalu, ale wiecie, przymknijmy oko.
Rig.
Oj, tutaj jest ten. Dobra, idź ten, łowić ryby.
<laughs> Ale biegniesz? No, no, no. Tam jakaś biegnie. Jak ty masz? Kalientę. To była tak... Katrin. Powędkuj trochę, bo musimy ci podnieść tą umiejętność wędkowania, bo potem może ci się przydać, jak nie będziecie się stać na jakiś obiad czy coś. Już w jakimś odcinku mówiłem, ale pytałem was się w którymś tam odcinku, czy by było dobrym pomysłem zacząć robić live'y i co wy na to? Więc możecie pisać w komentarzach pod tym odcinkiem też, co wy sądzicie na ten temat. Bo nie czytałem jeszcze komentarzy od poprzedniego odcinka właśnie, gdzie was pytałem. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze ten odcinek wszedł na kanał, czy nie, bo nagrywam nie po kolei te odcinki, nie wiem, który wrzucę pierwszy, który drugi, nic nie wiadomo. Więc po prostu, czy jesteście za, czy nie do końca? Bo powiem wam, streamowanie byłoby fajne, bo nie byłoby trzeba się wysilać, montować, tylko to wszystko na żywo. I poza tym wiem, że można by było z wami jakiś taki lepszy kontakt nawiązać, jakby było na żywo, więc ja jestem bardzo za. O, złota rybka.
Ooh.
Zawsze się zastanawiałem, skąd jest złota rybka. Z jakiego kraju, bo nie mam pojęcia. Podciągnij sobie umiejętność i możemy iść. Dobrze, możemy iść. Chodź. Idziesz zebrać, idziesz spać, bo jutro szkoła. Młoda damo. A jeszcze projekt trzeba skończyć. O, mamy jakiś kamień. Drogi? Nie za bardzo. Jaki kapelusz. Jaką krzywo idzie, tak sztywno. Nie krzywo, tylko sztywno. Kop, kop, kop. Nie, nie, nie gadaj z nikim. Co wykopałaś? O, coś droższego. To dobrze. Nie gadaj z nim, naprawdę, nie. A może donieść do twojej babci, gdzie obecnie jesteś, że burzysz po parku druga w nocy. Nie da się wejść do tej kłody, szkoda. O, on poszedł sobie od nas, to dobrze. O, dużo zarobiliśmy już. Dobra, musimy iść spać, bo nie wyśpimy się do szkoły. A ten projekt to gdzie jest? Jest! Wyszel to. Obejrzyj projekt. To będzie jako twój projekt? Chyba tak, bo go przyniesiesz do szkoły. Tak. No, no, no. Na pewno, to ona wykonała. Mhm. Malcolm. Nie, nie Malcolm. Jak on ma? Nie wiem.
A nie, to o czymś innym. Kapsuła jakaś, to nie jest kapsuła. Fajne to. Widzicie? I to zaraz spadnie. To jest na wodę taką napędzaną chyba. Ej, gdzie to jest? A. <laughs> Wyszedł jeszcze raz zobaczyć. Ojej, jak szybko. Ale to tak spada na spadochronie, widzicie? O, i leci w dół. I siada. Dobra. Zabierzemy ze sobą do szkoły. A na razie idziemy spać. Do zobaczenia rano! Emilia już wróciła do babci dzisiaj po naszego płodzika. Jesteśmy właśnie u babci i nie dostała żadnego podwyższenia oceny. I jeszcze bardziej jej spadło na kiepskie. I powiem wam, nie wiem dlaczego, ale ona chodzi do szkoły, przyniosła ten projekt, wszystko i taki ocena ciągle spada. Ciągle. Okropny dzień w szkole. Może to dlatego, że ma ten wiek taki z kaprysami, no nie wiem. Ale kochani, to był koniec tego odcinka dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, który będzie już niebawem. I papa, kochani. <laughs>